Błogosławię Cię, Ojcze Niebieski. To dzięki Twojej woli jestem tu na ziemi. Usunąłeś z mych oczu zasłony i pozwoliłeś mi widzieć prawdę. W swojej nieskończonej miłości wypełniłeś me serce pokorą, która pozwoliła, abym dla Ciebie porzucił to, co jak myślałem, osiągnąłem sam. Ty dałeś mi odwagę, abym porzucił znane i oddał się w ręce tego, którego, jak sądziłem, nie znam. Dzięki Ci składam za Twą nieskończoną dobroć, w której sprawiłeś, że na mojej drodze pojawiły się osoby, które swoim życiem potwierdzały, że istniejesz. Żywy tu wśród nas. Każde takie spotkanie dodawało mi odwagi, wypełniało moje serce płomieniem miłości do Ciebie, przybliżało do naszego ponownego spotkania. Oduczałem się wówczas tego świata, a uczyłem Ciebie. Poznawałem, że czekasz w naszych sercach cierpliwie na nasz powrót, a ja z każdym takim spotkaniem nabierałem pewności, że nic i nikt nie może mnie od Ciebie oddzielić. Mój Ojcze Niebieski, ofiaruję Ci każdą sekundę mojego życia, każdy mój oddech, każdy mój gest. Ty wypełniasz moje serce spokojem i radością, spokojem i radością, które nie przemijają, których jedyną przyczyną jesteś Ty. Spokojem i radością, przy których ziemskie doświadczenia wydają się jak sen, udający rzeczywistość, ale jednak nie rzeczywisty, realny, ale jednak rozpływający się jak mgła w Twoim świetle. Spraw, aby wszyscy ci, którzy szukają Cię, znaleźli w Tobie odpocznienie. Daj im odwagę, aby dla Ciebie porzucili to, co wydaje się, że oddziela ich od Ciebie. Daj im wiarę, że nic i nikt nie może nas oddzielić od Twojego miłosierdzia. Pozwól im przebywać w Twojej cichej obecności, teraz i na wieki wieków. Amen.